Z poszumem wiatru, ze śpiewem ptaków, ścieżyną polną pośród zbóż. Idę i zrywam pąki maków, chabry kąkole zamiast róż. Serce z ptakami wdzięcznie śpiewa, oczy zbierają błękit z chmur. Duch się prostotą pól odziewa, z artysty Boga biorąc wzór. Promieniem słońca zwiążę kwiaty, z poranną rosą strząsnę łzy, a wiatr trubadur mój skrzydlaty rozwieje z czoła smutków mgły. Modlitw powoje wplotę wszędzie, w promienie słońca, wiatru pieśń, a gdy ci kiedyś ciężko będzie, to polne kwiaty w ręce weź. Niech ci zapachną wiosną niebem i dojrzałością złotych zbóż, a kiedy szepną to dla ciebie, na polnych kwiatach ból swój złóż.